Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, ślę wam kolejny odcinek z Clash Royale, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge tylko latające karty w Clashu, moi drodzy. Dodatkowo nie będziemy grać arenki, moglibyśmy zagrać, ale trochę to nie ma sensu, bo przegram wszystko, dlatego zagramy coś, gdzie no, mamy równe levele, czyli, moi drodzy, właśnie mamy tutaj Grand Challenge'a, którego sobie kupuję, gemów mam sporo, więc dlaczego by je nie wydać i zaraz tworzymy sobie jakiś deck. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z Clash Royale, stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał i w komentarzach możecie napisać, jaki challenge zrobić następnym razem, więc jak macie jakieś fajne pomysły, piszcie w komentarzach i przypominam, kodzik Panda w sklepie, jak cokolwiek kupujecie, czy to są jakieś gemy, karnety i tak dalej, wpisujcie kodzik Panda. Mega dziękuję wszystkim za wsparcie, trwa to chwilę, jak widzicie, a naprawdę mega to pomaga, więc jesteście, widzowie, szefami. No i musimy tutaj zmienić deck, mamy jakieś takie deki, nie wiem, skąd one się wzięły, chyba z jakichś ostatnich odcinków. Bierzemy wszystko co lata, nie wiem, co ja tu wymyślę, ale wszystko co lata muszę mieć, więc zaraz coś wykminię i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, moi drodzy, mamy coś takiego, nie wiem, czy tu sobie nie zmienić jakiejś karty, myślę, że na przykład jakieś Skeleton Dragonsy możemy wymienić na balona, bo to by było i tak ciekawsze, bo balonem z lawą coś możemy zadać. Wziąłem Vinesy, które są spelem, no ale to nie chodzi, nie lata, widzowie, no jest to spell po prostu, mogę brać spele, tak mi się <laughs> wydaje. Tylko latające karty to jest w powietrzu jest, tak, ten spell, moi drodzy. Chociaż w sumie on wychodzi z ziemi, to tak nie do końca. Dobra, może najwyżej zaraz zmienimy. Weźmiemy jakiś, nie wiem, zapa, na przykład zap jest z nieba, więc myślę, że pasuje. Gdzie mam balona? Jestem ślepy, człowieku, gdzie jest? O, dobra, jest balon. Weźmiemy balona, myślę, że za te dragonsy. I do tego dorzucimy sobie właśnie zapa zamiast vinesów. Mamy 3-9, nie wygląda to najgorzej. Czy ja chcę bacy mieć? Myślę, że ja zrobię coś takiego. I tak, czy ja chcę mieć tych wariatów tam? To jest dobre pytanie. Czy ja chcę mieć Inferno Dragona, czy ja chcę mieć to? Dobra, myślę, że zrobimy sobie coś takiego. Zobaczymy. Najwyżej możemy jeszcze zmienić później, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy z pierwszą gierką. Myślę, że to może być w miarę ciekawe. No, powiem wam tak. Aha, czemu ja mam znowu tego kanoniera, człowieku? Ja nie rozumiem tego, za każdym razem mi tego kanoniera ustawia. Dobra, zaraz go jeszcze będziemy musieli zmienić. Lecimy lawa z barylem, człowieku, od razu na start. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, widzowie. Jak on nie ma nic na definie tego, no to pozdro, nie? To pozdrawiam bardzo serdecznie, bo on nie będzie miał wieży. Później się tylko będę bronił i będzie ciekawie. Dobra, no tutaj musimy sobie to defnąć, bo niestety, no, odklejoną postać mam. Znaczy postać to nie jest... O kurde. O kurde, wariacie, ty się uspokój, ty się uspokój, no już jest przypał. Ja już wiem, że już jest przypał, widzowie, ja już wiem, że już jest przypał, bo ja nie wiem, jak tego defnąć. <laughs> Ja nie wiem, jak tego defnąć, no i tu jest mega lipa, to już jest po wieży. Jeszcze ja mam nie tą wieżyczkę, co powinienem mieć, no nie, no tragedia. To jest bez szans, widzowie, to jest w ogóle bez szans, że ja bombardiera dostałem, człowieku, na wieżyczkę. Muszę to zmienić, bo no nie ma opcji, nie ma opcji po prostu wygrać tym wariatem.
Trzeba na pewno, moi drodzy, wziąć właśnie zwykłą księżniczkę, wtedy ona sobie poradzi, ale zobaczcie, Flying Machine coś tam zadał. Nie najgorzej to wygląda i tak, nie najgorzej to wygląda, bo naprawdę coś tam żeśmy zadali. Zróbmy sobie coś takiego. Okej, jeszcze ten Skeleton King, no niestety defnie wszystko, niestety wszystko defnie, więc to jest lekki problem, ale coś tam jeszcze dodatkowo zadaliśmy, więc nie wygląda to aż tak źle. Rzućmy sobie może tutaj tego Baby Dragona, on powinien mieć za chwilę ewolucję, więc o tyle dobrze. I nie wiem, czy nie wrzucimy sobie tam lawy od razu. Myślę, że wrzucimy sobie tam lawę. Okej, no Baby Dragon niestety raczej nie porobi tego Inferno Dragona. Jeszcze ta lawa prawie została tam znokautowana, może zróbmy coś takiego. Nie trafiłem jeszcze tego <laughs> warianta, dobra, jestem odklejony, jestem odklejony, człowieku. Dobra, GG, GG to jest, widzowie, jak ja nie zdążę bacy wrzucić, to to jest GG. Jak ja nie zdążę wrzucić baców, to to jest koniec, nie? To jest koniec, muszą tego wariata dużego naklepać, no i przegrałem. No bez szans, człowieku, co ja mam zrobić? To jest niemożliwe. Nie, dobra, chłop mnie znokautował armią szkieletów, dobra, wstyd, widzowie, taki, że szkoda gadać. Lekko zmienimy po pierwsze wieżyczkę. Myślę, że to jest pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić. Więc wieżyczkę trzeba, moi drodzy, wywalić, bo nie wiem, dlaczego jest ona, nie powinna być ona, tylko dajmy sobie princeskę, dobra, klasa. I teraz, nie wiem, czy Inferno Dragona bym nie wywalił na przykład na coś innego, na jakieś minionsy może, bo one też by mogły mi w miarę pomóc. Dobra, może zrobimy tak, że wrzucimy sobie jeszcze minionki. No i teraz mamy trochę więcej kart, co może nam jakoś pomóc defać to. No, wydaje mi się, że może być lepsze coś takiego. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, przynajmniej teraz mamy <laughs> dobrą wieżyczkę, więc to tyle dobrze, że powinniśmy mniej więcej coś wymyśleć. No i lecimy. Gramy na jakąś witchkę Pinoy Boy. Zobaczymy, co Pinoy Boy wymyśli. Rzucamy Baby Dragona. Musimy sobie przesajklować to najlepiej, jak my sobie... O kurde. Jak ja mam ci defnąć pekkę, człowieku, latającymi jednostkami? No ty jesteś chory. Ty jesteś, człowieku, chory, nie? Przysięgam. Ziomek jest chory, nie? Ziomek jest chory, widzowie. Dobra, i tak prawie ją defnąłem. To jest chore, że ona zada tylko raz. To jest, widzowie, i tak dobry wynik, że tylko raz zadała. Dobra, Flying Machine jeszcze coś tam zrobi. Tu sobie dajmy może bacy. Bacy to skontrują, pięknie. Gdzie jest dobrze, jest dobrze. Uważam, że jest, widzowie, spoko. Jest naprawdę spoko. Rzucimy sobie jeszcze tutaj tego szkieleton barrela, niech on sobie tam leci. Zobaczymy, czy on to defnie. Tesla ma, dobra, zużył, moi drodzy, budynek, więc spoko, bo my sobie zaraz zarzucimy lawę z tyłu. I on po prostu nie będzie miał jak ją skontrować już budynkiem, no bo wątpię, żeby miał dwa budynki w jednym deku. Raczej mała szansa na coś takiego. No i kolego, gdzie ty masz tą twoją pekę? Stawiaj tą twoją pekę. Stawiaj pekę, wariacie. Mega żeś postawił. Dobra, on wiem, co chce zrobić. On chce przesajklować już do Tesli, ale raczej nie zdąży chłopak. Raczej nie zdąży, bo jeszcze jedna karta mu jest potrzebna. Teraz już ma Tesla, ale no właśnie, no wątpię, żeby on coś, moi drodzy, tutaj zdział i chyba mój balon tam rozwali tą Teslę, ale nie przejdzie. No ciężko, ciężko, ale dobra, zobaczcie, naprawdę fajny damage tam wchodzi. Wydaje mi się, że możemy, no nie znokautowaliśmy, ale coś tam żeśmy zadali, więc nie najgorzej to wyglądało. Rzućmy jeszcze Flying Machine, żeby on się musiał męczyć z tym.
Nic z tym nie zrobił, więc spoko. Rzucamy w takim razie, moi drodzy, Skeleton Barrel. On nie ma teraz Tesli, ma Ice Spirita i ma Dart Goblina, więc coś tam i tak zada. Okej. No ale dobrze, żeśmy to, szczerze mówiąc, w miarę skontrowali. Jest naprawdę klasa. No i możemy sobie zaraz <laughs> znowu rzucić lawę z tyłu. Powiem wam, dobrze to wygląda, póki co. Co prawda zadał nam trochę tą pekką i tą pekkę jak rzuci na most, no to my mamy naprawdę lipę, bo no nie mam jak po prostu jej skontrować, więc to jest giga, giga gówno. Więc no to jest problem delikatny, że tak powiem. Dobra, niech to rozwali. Dobra, pięknie. Jest ok. Dobra, jest klasa, jest klasa, jest klasa, widzowie, to bardzo dobrze wygląda. To bardzo dobrze wygląda, bo on teraz tego nie znokautuje. Tesla zostanie znokautowana przez szkielety, a my jeszcze rzucimy lawę z drugiej strony i dorzucimy do tego balona i my mu robimy, człowieku, dwie wieże. My mu nokautujemy dwie wieże, proszę państwa, my mu nokautujemy dwie wieże. Latający deck, wariacie, nokautuje dwie wieże, chłopiec w szoku, nie? Jeszcze rzucam tam Baby Dragona, żeby to przespidował wszystko, no to jest free win. To jest, widzowie, free win, co tu się wydarzyło w ogóle? Ja lecę na trzy gwiazdki. <laughs> Ja lecę na trzy gwiazdki, gościu. Trzy gwiazdkuję chłopa tylko latającymi kartami, ziomek gra pekką, nie? Co tu się dzieje, widzowie? Co ja wymyśliłem? Jaki ja deck w ogóle stworzyłem? Co tu się odwaliło, nie? Że ja chłopa tak nokautuję, to ja nie mam pytań. Dobra, lecimy z kolejną gierką, bo ta to jest jakiś, nie wiem, game changer, co tu się odwaliło w porównaniu do tamtej. To teraz trzy razy lepiej się grało i udało się wygrać meczyk, więc spoko, Goblin Ganga dostałem i tak mam fulla. No i lecimy, moi drodzy, z kolejnym meczem. Jak ja wygram kolejny mecz, to ten deck jest jakiś chory. Jak można wygrywać bez budynku i bez żadnej postaci, która chodzi? Wszystkie latają. Wszystkie latają, człowieku. Ja mam wygrać? Ja nie wiem, <laughs> jak to się wydarzyło. Nawet nie mam spela tak naprawdę, mam zapa jedynie. Jest mój jedyny spell. Więc tak trochę i tak średnio. Dobra, no tutaj jeszcze w miarę to będzie. Myślę, że możemy sobie dorzucić Flying Machine. To jest dosyć spoko. Okej. Jakbyśmy rzucili tutaj szkielety, to by była w ogóle już klasa. Bo te szkielety znokautują to po prostu. Ej, ale szczerze mówiąc, to nie jest taki głupi pomysł z tymi szkieletami i z tą lawą, bo one właśnie na budynki fajnie działają, te szkielety. No i to jest postać latająca, tak, ale no jak wybuchnie, no to na ziemi sobie stoją, więc coś za coś, coś za coś, nie jest aż tak źle. Dobra, tu musimy Baby Dragonem walnąć. Mamy lekką lipę, bo on teraz trochę zada, jeszcze chyba użyje boosta. Nie używa boosta, dobra, no użył, ale trochę za późno, szczerze mówiąc, mógł wcześniej to kliknąć. Nie wygląda to najgorzej, coś tam zadaliśmy, on też nam troszeczkę zadał. Wydaje mi się, że jest w miarę potencjał, widzowie, na zwyciężenie tego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Rzucam batsy. Batsy to skontrują. Dobra, skontrowały, o dziwo. Skontrowały, skontrowały. Rzućmy sobie tutaj Flying Machine i on uaktywni Kinga, czy nie uaktywnia Kinga? No brakło tak mało, tak malutko brakło do uaktywnienia Kinga. Unlucky, widzowie. Unlucky troszeczkę, ale dobra. Teraz tak, nie wiem, czy lawę nie zarzucić sobie. Tutaj sobie znowu zapujemy przy wieży. Więc to będzie znokautowane, okej. Fajnie, że postawiłeś sobie to. Oj, oj. No, kurde, z jednej strony bym to defnął.
Z drugiej strony jest mi Dobra, nie defam tego. Nie defam tego, bo mógłbym rzucić minionki, a już zostawmy, już za późno. Jak już postawiliśmy, moi drodzy, to już bez sensu i on mi nokautuje teraz wieżę chyba. On mi nokautuje wieżę, tak mi się wydaje. Dobra, my mu też lecimy po wieżę. Wydaje mi się, że możemy mu pójść po wieżę. Wydaje mi się, że możemy mu pójść po wieżę. Szybki zap, dobra, nie najgorzej to wyszło. Wydaje mi się, że możemy pójść po wieżę. Naprawdę jest szansa na zwyciężenie tego, widzowie. Sporo żeśmy tam dosyć zadali. Rzucamy znowu lawę i rzucimy chyba tutaj właśnie Evo Skeleton Barrel. Myślę, że to może być bardzo dobre połączenie i do tego jeszcze Baby Dragona zarzucimy. Tutaj powinno być dobrze. Ajajaj. O dobra, dobra, część szkieletów przeżyła, część szkieletów przeżyła. Dobrze to wygląda, widzowie. Myślę, że możemy tam przejść, myślę, że możemy tam przejść. Tutaj jakbyśmy sobie zrobili coś takiego. Okej, nie wygląda to najgorzej, on mi nokautuje wieżę, ale ja też mu nokautuję wieżę. To jest znowu do wygrania, to jest znowu do wygrania, widzę, to jest hit. Że ja, człowieku, jestem w stanie wygrać samymi latającymi postaciami. Zobaczcie, bacy jeszcze coś tam zadadzą, nie za dużo, zmarnował tak naprawdę tornado na to. Ja rzucam do tego Baby Dragona. Rzucę sobie również Szkieleton Barrela tutaj z rogu, żeby on właśnie znokautował to Inferno Tower. Dorzucamy do tego balona, rzucamy sobie tutaj jeszcze Zapa. Zap to nokautuje. Mamy jeszcze boosta od Baby Dragona, to jest win, widzowie, to jest kolejny win. Ej, ja się szczerze mówiąc nie spodziewałem. Dwa razy z rzędu wygraliśmy deckiem z samymi latającymi jednostkami, widzowie. Nic, co chodzi po ziemi, no bo szkieleton barrel lata, ale jak się rozwali, to są szkielety, no wiadomo, ale no nie mam żadnej postaci, którą mogę fizycznie postawić na ziemi, nie mam żadnego budynku i udało się wygrać dwa razy właśnie takim deckiem, więc szczerze mówiąc się tego nie spodziewałem, bardzo fajnie poszło. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym deku, bo wydaje mi się, że jest naprawdę dosyć ciekawy. A jak macie jakieś kolejne pomysły, które mogę przetestować w następnym odcinku, dajcie znać również w komentarzach. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!